Boski biskup, jak powiada pismo, jest przekazicielem nakazów Pana. Zaiste jest on posłańcem wszechmocnego Boga i dobrze wie, na podstawie boskich objawień zawartych w piśmie, że ci, którzy żyli na sposób święty, otrzymają mocą najsprawiedliwszych prawd, odpowiednio do swoich zasług, najwspanialsze i boskie życie ponieważ w swojej dobroci miłująca ludzi boska zwierzchność przymyka oczy na ich występki, które popełnili w swojej ludzkiej słabości. Nikt bowiem, mówi Pismo, nie jest wolny od skalania. Biskup zna te przyrzeczenia z zawartych w Piśmie i modli się o ich spełnienie i to, by ci, którzy wiedli święte życie, otrzymali te błogosławione nagrody. Tym sposobem Wciela on w siebie boską dobroć, prosząc o łaski, mające znaczenie dla innych, tak jakby chodziło o jego własne dobro. A więc, ponieważ to on wie, że święte obietnice z pewnością się spełnią, poucza wszystkich obecnych, że dary, o które z taką powagą prosi, będą zapewnione tym wszystkim, którzy dokonują swojego życia w zgodzie z boską doskonałością. Bo hierarcha, który jest tłumaczem sprawiedliwych aktów boskiej zwierzchności, nigdy nie odważyłby się prosić o to, co kłóciłoby się z wolą Bożą, i o to, czego Bóg nie przyrzekł w sposób właściwy Boskości nam udzielić. Tak więc nie zanosi on tego rodzaju modlitw za tych, którzy odeszli w stanie bezbożności, nie tylko dlatego, że pogwałciłby w ten sposób swoją misję tłumacza boskich poleceń. Na własną rękę zacząłby podejmować czynności hierarchiczne bez natchnienia tego, który jest zasadą wszelkiego sakramentalnego wtajemniczenia, ale również dlatego, że jego bezprawna modlitwa zostałaby odrzucona, a Bóg odpowiedziałby na nią po prostu sprawiedliwymi słowami Pisma – prosicie i nie otrzymujecie, ponieważ prosicie w zły sposób. I tak boski hierarcha prosi tylko o to, co przystaje do boskich obietnic – co raduje Boga i czego bez wątpienia Bóg udzieli. I w ten sposób pokazuje miłującemu dobro Bogu, że istotę jego własnej struktury duchowej również stanowi dobro i tym samym demonstruje zgromadzonym, jakiego typu dary otrzymują ludzie święci. Tak jak biskupi objawiają boskie ustanowienie, podobnie posiadają i władzę ekskomunikowania nie dlatego, że boska zwierzchność swojej najwyższej mądrości, jeżeli mogę się tak wyrazić, oczywiście z najwyższym szacunkiem, w sposób służebny, poddaje się ich irracjonalnym emocjom, ale ponieważ oni, dzięki duchowi świętemu, w zasadzie wszystkich sakramentalnych rytów, któremu są posłuszni i który przez nich mówi, wykluczają z kościoła niegodnych, osądzonych już wcześniej przez Boga. Jest przecież powiedziane. Przyjmijcie Ducha Świętego tym, którym grzechy odpuścicie są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. I jeszcze do tego, który został oświecony w boskim objawieniu przez Najświętszego Ojca, pismo kieruje takie słowa, a cokolwiek zwiążesz na ziemi będzie związane w niebie, a cokolwiek rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Tak też On sam, Piotr, i wszyscy kolejni po nim hierarchowie, zgodnie z objawionymi im przez Ojca ustanowieniami, jako ci, którzy je tłumaczą i przekazują dalej, posiadają prawo dopuszczania przyjaciół Boga i wykluczania bezbożnych. Tę świętą wiedzę poszedł on, Piotr, nie z siebie samego, jak dowodzi Pismo, i nie z poznania przez ciało i krew, ale inteligibilnie i z natchnienia Boga, który wprowadził go w boskie prawdy. Podobnie boscy biskupi muszą korzystać zarówno ze swojej władzy ekskomunikowania, jak i z innych swoich hierarchicznych praw na tyle, na ile działają z poruczenia boskiej zwierzchności, która jest zasadą wszelkiego wtajemniczenia. A wszyscy inni powinni okazywać posłuszeństwo biskupom, gdy dokonują swoich czynności hierarchicznych, ponieważ działa przez nich sam Bóg. Mówi się bowiem w piśmie: Ten, kto odrzuca Was, odrzuca również mnie.